Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Assassin's Creed Valhalla. Rozszerzenie oblężenie Paryża. Słuchajcie, tylko przypomnę, że udało nam się znaleźć lokalizację jednego z hrabiów, do którego właśnie ruszamy, aby go przekonać do tego, żeby Paryż skapitulował, no jednak bez, bez walki. Wyłaź mi z tego siana, Eivor. Tylko pytanie brzmi, czy mamy jakąś szybką podróż sensowną? No i niekoniecznie, niestety. Tej podróży szybkiej nie mamy, ale udamy się e, ścieżką tych opali. O, to jeszcze będzie przeklęte miejsce do zrobienia. Nie ma problemu. Więc myślę, że to będzie najrozsądniejsze. I zobaczymy, czy to się uda w ogóle osiągnąć, chociaż ja, szczerze powiedziawszy, jestem do tego nastawiony bardzo sceptycznie. Podejrzewam, że Karol Otyły nie będzie specjalnie chętny, żeby poddać się wikingom bez, bez walki, nawet jeżeli ktoś mu to będzie doradzać lub ktoś poczyni wszelkie starania, by tak się wydarzyło. Także podejrzewam, że e, czeka nas jeszcze tutaj dość sporo walki. Tylko pytanie, czy to oblężenie to będzie jakiś słuszny lub mniej słuszny cel, tak? To oczywiście wszystko wyjdzie w praniu, ale umówmy się, z reguły dużo wojen to zwane głupie wojny, czyli dla skrawka ziemi, czy z jakiegoś tam innego powodu, wskutek incydentu dyplomatycznego, tak? Lub coś w tym stylu. Pytanie do was właśnie, drodzy widzowie, czy gdybyście byli na miejscu e, wikingów, tak, z Kwryta, czy by, czy by byście w ogóle oblegali Paryż, czy może byście skierowali swoje podwoje zupełnie gdzie indziej? Komentarze są wasze. A tutaj mamy, aha, wilka do załatwienia. No, no chodź. To, taki było się chojdak, a teraz już niekoniecznie. No i to by było tyle. Jeszcze jakieś inne cholerstwo mi dostrzegło. Kurczę, no. Prawie tą adrenalinkę sobie wbiłem. Ale jednak nie. Tamten już sobie biega. No świetnie, kolejny. Was naprawdę więcej matka nie miała. Ach, co za upierdlistwa. Zapasy pełne na całe szczęście, w związku z tym chociaż to mamy z głowy, że nie, muszy, nie musimy szukać żarcia Eivorowi.
A tutaj są jeszcze wilki jakieś. Znaczy ja myślę, że Eivor uzna, że jest rozsądnym wikingiem i sobie skoczy na drzewko. A tu się okazuje, że jednak ten rozsądek to tak specjalnie często się nie przejawia. Szkoda. Niemniej tu już powinniśmy mieć od wilków spokój, więc znajdźmy sobie tego hrabiego i, i pogadajmy. Prawdopodobnie będziemy musieli puścić kruka, żeby obszar sobie wyznaczyć, ale to naprawdę najmniejszy problem, tak? Chociaż chyba nie będzie to konieczne. A co to za zgromadzenie nielegalne?
This way is well guarded. Best to find another way in.
Aha.
How dare you bar me from going this way? Who says I cannot enter?
Dobra.
Lord Odo says so.
Się nie będę bawić.
It is because of the coming siege, no? We cannot fill the castle with hungry mouths.
A w sumie Odon też ma, ma rację.
Now to find Odo's Red Flower Manor.
Mimo wszystko.
Who will defend our Frankish land?
Daj beretkę.
Red Lord Odo, we know he.
A może lepiej nie? Hmm. A to chyba za późno. Coś, coś gdzieś? A, tu jest jakiś kolega. Niepotrzebnie się rozbierałem. Zwłaszcza, że teraz, no, mamy na sobie kilku nowych kolegów, tak? I to niekoniecznie jest dobra wiadomość. Dobra, ten dał stópkę. Ale może zdobądźmy adrenalinę atakując tych na daleko. To może być dość niegłupie rozwiązanie. No chodź, dawaj łapkę. Chodź, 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 chodź. Dobra, mamy to. I trzeba ich atakać. Dawaj, Eivor, nie zatrzymuj się. Kuźwa. Dobra, dwóch wyjaśnionych. To idziecie czy nie?
I will catch you, mon lapin.
No chodź, kolego. Nie bądź nieśmiały. Chyba że psychy nie masz. Dobra, to my może jednak załóżmy sobie beretkę.
Ah.
Czerwone kwiaty, to, to może być tu.
Red flowers in front of a country manor. This must be Odo's place.
Najpewniej tak jest. Hmm, otwarte, dobra. Beretkę zdejmuj. I co tutaj tak właściwie mamy? Trochę pieniążka, jakiś list. Pamiętnika mnicha. Coś jeszcze jest do przeczytania. Proszę bardzo. A, bo to musi być tam, dobra. Czyli wziąłem zły budynek za ten właściwy. No dobra, poprawimy się zaraz. A, tylko tak. Tak, my jesteśmy tu. Aha. Po prostu pomóż do tego dużego badziewia. No spoko. To jeszcze nie to. O, to będzie tu.
I should wear a disguise in this place.
O, założyłeś i jest dobrze.
The Northmen burnt my house and killed my son. Now the plague takes my wife.
Hold, stranger.
Pardon me, my lady, but I seek an audience with Count Odo.
I see. But my husband is busy recruiting nobles to aid in the coming war.
Good lady, I too wish to pledge my blade to defend Paris from the heathen hordes.
I see. And are you one of our Frisian allies from the barbaric fringes of the kingdom?
Yes, I have journeyed a great many days along the coast and down the river.
And do you have a signed and sealed writ of audience? Without a proper writ, I simply cannot allow you inside. We must be wary of assassins, you know.
Oh, the scroll. I left it in my saddlebags. I shall fetch it. I need one of those noble writs to meet with Odo.
No to świetnie.
One of the guests might have one.
Prawdopodobnie tak jest.
I won't believe it. One of our nobles jabbering like a stable hand.
Ten dla mnie nic nie ma. Hmm. Może tak. Tu ktoś jest. Drogie panie, możecie pomóc?
Lisos nos leson.
Czy nie specjalnie?
Greetings, friends. What is the trouble?
One of Odo's guests has got filthy drunk and locked himself in the wine cellar. Shameful.
Was he invited here to help defend Paris?
Perhaps, but what sort of help can such a lout provide? I am dubious, I tell you.
That drunken noble might have one of those writs I need to meet with Odo.
No to jest już coś.
Someone! Oh, help me bash down this door!
Proszę, już proszę, koleżanko.
Let me.
Oh, Lord Clovis, you have drunk yourself to sleep after making a frightful scene.
Klowi, no dzięki ci bardzo, kolego.
Please, show me a kindness and help.
Nothing to fear. I will carry Lord Clovis outside for some fresh air.
No. Kładź się. I dawaj glejta.
This drunk has a paper in his pocket.
Świetnie.
Looks like the writ I need to meet with Count Odo. I have returned with the writ, permitting me to speak to Count Odo.
Excellent. You may enter. And we do appreciate your efforts on our behalf.
Dobra, to było łatwe.
I need to find Count Odo.
Mm. No to zdejmujemy może beretkę. A nie będzie raczej potrzebne. A.
Dulce Jesus, o meo vocation.
Pozamykane.
Cacoret portos fides, già!
Albo lepiej to załóżmy. Bo będzie zaraz znowu problem, a problemów to my nie chcemy przedwcześnie. Tutaj coś. A, czyli kluczyk będzie wyżej. Dobra.
Not getting in this way.
Aha.
Odo has trusted me and me alone with the key to his study.
Pogadajmy może.
How did such an outrage come to be?
Because, dear Lothar, I gift him with rare vintages, whole casks from as far away as Greece.
Ah! Servant, bring more wine!
I shall see to our wine, dear Lothar. Farewell.
I co? I to tyle rozumiem. O cholera. Nieźli są. Chciałem sobie zrobić tak, wiecie, ładnie po, po tajniaku, ale no widzę, że nic z tego mi nie wyjdzie, niestety. Tylko dlatego, że przestałem gadać z tymi ludźmi. Mój plan już, no,
No escaping your fate!
nie jest taki dobry.
Smash to pulp!
No chodź, chodź, chodź. No dawaj, kolego.
You will be gristle!
Dobra, weź mnie puszczaj. I po co ci to było? Ech.
Horde
Drzwi zabarykadowane.
Jammed. Need to get on the other side.
To niekorzystne. Ale, ale to będzie gdzieś być klucz zaraz. Eivor, złaź z tego stolika, chłopie.
Yo creo que tens de sen retourner.
Smell that besogne!
Hmm. Witam panowie, jest trochę niezręcznie, ale mogę tędy coś pokombinować. No podciągnij się, Eivor. Kurczę, ogólnie plan był dobry, dopóki nie zaczął być zły.
Jesus, que
<laughs> Co by tu sensownego zrobić?
Oh non, not ancora!
Ten klucz jest tu. A, ty go masz. A cóż, kolego. Tak lepiej. I tędy.
Must be blocked from the other side.
Skoro nie tędy... Czy to w ogóle drzwi są interaktywne? Wątpię, no właśnie.
Pour devenir si
Tutaj też pozamykane. I tędy dopiero przy okazji to jest jakaś czytanka. Proszę. I teraz możemy przejść już bez lipy. Świetnie, mamy strzały. I uzupełnimy sobie przy okazji tutaj całą resztę. Ale wpierw scenka.
And with Count Odo leading us, we shall drive these heathen devils back into the Abyssal Sea.
As you say, my lord, but these Northmen are mortal, not demons. They want land and plunder.
True. The Northmen are fierce and the king is slow to defend us. Yet every one of you swore an oath, before God, to defend this realm. We will overcome this evil, as we always have. I cannot compel you to do your duty. Your hearts must guide you. Gosselin, kindly show our guests out.
Come out and say what you wish to say, Eivor of England.
You saw me enter. Fair enough. But how do you know me?
My scouts speak of a famed warrior with a raven. Do you think us fools?
I did not expect such courtesy.
Mulled wine, what we call vin chaud. Properly spiced, seated, and served with fruit. My one vice.
Wine grapes do not grow in the north. We drink mead.
Mead. Eivor, you risked much to see me. I respect that. But why? You have land in England, no?
I have no wish to settle my people in Francia.
Then how much coin will satisfy your lust? A hundred deniers? A thousand? And after you, who's next? Ragnar and his sons came here years ago. We bought them off for silver. And they burned Paris anyway.
I do not want silver. I want England free of Frankish meddling. We are not part of your kingdom.
And I would like our kingdom free of Norse meddling, as you call it. But, for argument's sake, what are your terms?
As I said, Charles leaves England alone. Second, he embraces Sigfred as an ally. And finally, he lets Sigfred's Thanes keep their lands in the north.
Rouen and Amiens were my father's lands! You shall never claim my birthright! Your army will never take Paris. And you will never have peace. Not here, and not in England. My men will escort you out. When next we meet, it shall be on the field of battle. Farewell.
No dobra.
I must return to camp and tell the others what Odo said.
Słuchajcie, dało się pogadać z Odonem, ale no kiedy usłyszał nasze żądania, no to słusznie dosyć się zirytował. W związku z tym raczej nie pogadamy tak, żeby było dobrze, po prostu dobrze nie, nie będzie. No bo i nie ma jak. I w tym problem, ale w sumie kogoś to dziwi, że facet nie chce oddawać się rodzinnych. Podejrzewam, że nikogo to nie dziwi, jednakże no po prostu musieliśmy spróbować, tak? No spróbowaliśmy, okazało się, że raczej nie bardzo to się uda i no niestety będzie wojaczka uprawiana.
Why are you here?
Go.
Że jedyne, co nam pozostało, to zanieść wiadomość, niekoniecznie dobrą, ale też niekoniecznie złą. Jednakże zwróćcie uwagę na wspólne interesy, tak? Oboje chcieli, żeby ich ziemię, znaczy oboje, Odon i Eivor, żeby po prostu no, ze sobą nie walczyły, tylko że przyszło co do czego, pojawił się temat Zygfryda. No i Odon już wiedział, że niestety, ale skrzyżuje swoją broń z bronią Eivora na polu bitwy i, i tyle z tego będzie. Troszkę szkoda, ale z drugiej strony też Odon, jakby nie było, podjął Eivora bardzo godnie. Yy, napitka napił się pierwszy, czyli zasygnalizował w ten sposób Eivorowi, że alkohol nie jest zatruty i że można spokojnie też się napić, tak? A takie coś raczej rzadko się spotyka u potencjalnie wrogich stron, tak? O ile to można powiedzieć, że właściwie prawie, prawie nigdy. Czasem Zygfryd chyba się ucieszy, że będzie mieć możliwość oblężenia Paryża mimo wszystko, ale pytanie też brzmi, czy będzie chciał się posunąć bardzo daleko w tym oblężeniu, czy najzwyczajniej w świecie jest zbędne minimum i tyle. Tego w tym momencie jeszcze nie wiemy, ale trzeba jednak z nim porozmawiać. Właśnie, Eivor. No i przekaż wieści. Coś innego pozostało.
Ah, you arrive in time to drink. What do you take?
Wine, much wine. It was a long journey.
The hero of Ravensthorpe, the Skalds call this one. Gifted at war and at words, they say. But I see no treasure. Where is Odo's silver? Have you kept it all for yourself?
It went as you said. The man is no reed. He would not bend, would not yield.
Franks love to talk, but their words are as empty as the wind.
Much talk is idle, but hard words lead to hard choices. Have a care.
Now, two things we must do to carry this siege. First, we shall take some ground for our catapults.
I will help with this. Somewhere near Paris, I guess. But is it guarded?
The Franks lack the men to hold the whole city. Only the walled island, the Ile de la Cité. Still, go with care.
Good. And the second thing?
Find a flaw in their defenses, a place where our warriors can breach their walls, or a way for our ships to encircle the island. Some weakness we can exploit.
Agreed. But how?
Might be that I know a way, but it carries risk.
Speak, Toka.
In the slums south of the walls, there is a smuggler, a woman.
Her Breton lover.
She's not my lover, just a campfire fling. But if anyone knows the city's weak points, she does. I would go myself, but uh, we... Nolwenn, she...
They quarreled. The smuggler stole Toka's necklace before she stole her heart. Now Toka misses her necklace.
I will talk to this smuggler and find a weakness in the Franks' defenses. You have my word.
Good. All is settled then.
No, Uncle, there is another thing. Odo will not see reason, but Charles might. We should speak to him again.
You wish for more talking.
We should speak to the Fat King, gain a truce.
What? He tried to kill me. Why talk to him again?
Those stone walls will not yield, not without a bloody fight. He may give us silver without half our clan dying on those walls.
Perhaps Toka is right. Charles may still yield.
Go, niece. Talk to every king and bishop in the land. Just like Eivor the Talker. It matters not. But soon comes the end of talk. Soon the spears will clash and the city will burn. Be ready to fight that day.
My word, once given, is never broken. I will fight at your side, Sigrid. Never doubt.
Enough! Friends, uncle! We are of one heart here. I will seek the king at the Clever Fox, a tavern on the North Bank. Pierre says he carouses there.
Toka is a good thane. Someday she may stand in front of an army, like you, Sigrid.
I hope so. But for now, she stands with me. Meet me at the bell tower, Eivor, when you are ready to fight some Franks. Instead of talk to them.
What do you laugh at, Thane?
They say you stink of crow shit, hero. But you smell like Frankish piss wine to me.
Ktoś nas chyba nie polubił.
I need to lay the groundwork for the siege. What to do first?
Niemniej jednak, moi drodzy, słuchajcie, tym się zajmiemy już w odcinku kolejnym. W tym odcinku y, udało nam się porozmawiać z Odonem, jednakże no niestety nie przeszło to tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. W związku z tym musimy zdobyć miasto siłą i będziemy tego czynić podwaliny w odcinku kolejnym. Dzięki bardzo za uwagę. To dla was i zachęcam was do pozostawienia łapki w górę, komentowania, subskrybowania i klikania do opisu odcinka. A tam macie link, macie link na mój kanał Discord oraz Twitch. Trzymajcie się, pa pa!